Jakub stał na scenie pod ostrym światłem reflektorów, mikrofon w dłoni, a tłum skandował jego imię. W tej chwili, gdy ogłaszał swoje zaręczyny z Anną, jego wieloletnią dziewczyną, sala eksplodowała oklaskami, ale Michał, siedzący w cieniu za kulisami, poczuł, jak jego serce pęka na kawałki, bo wiedział, że wszystkie słowa tych miłosnych piosenek, które Jakub śpiewał, pochodziły z jego duszy, nie z miłości do niej. To był szok, który zmusił Michała do podjęcia decyzji, że musi odejść, zanim prawda zniszczy wszystko. Michał nigdy nie spodziewał się, że jego życie potoczy się w ten sposób. Urodzony w małym miasteczku pod Krakowem, od dziecka czuł się inny. Rodzina, głęboko katolicka, oczekiwała od niego, że pójdzie w ślady ojca, zostanie inżynierem, ożeni się, założy rodzinę. Ale Michał miał w sobie muzykę, słowa, które wypływały z głębi jego jestestwa. W wieku dwudziestu lat przeprowadził się do Warszawy, by studiować literaturę, a potem zaczął pisać teksty piosenek. To tam poznał Jakuba, w małym klubie jazzowym, gdzie Jakub śpiewał covery starych hitów. Jakub miał wtedy dwadzieścia dwa lata, był pełen energii, z tym uśmiechem, który rozświetlał pomieszczenie. Ich przyjaźń zaczęła się niewinnie, wspólne sesje pisania, noce spędzone na rozmowach o marzeniach. Ale dla Michała to było coś więcej. Każde spojrzenie, każdy dotyk podczas poprawiania nut budziło w nim uczucia, których nie mógł nazwać głośno. W Polsce, gdzie Kościół i tradycja wciąż trzymały społeczeństwo w żelaznym uścisku, bycie gejem oznaczało walkę. Michał pamiętał, jak w liceum słyszał żarty o pedałach, jak koledzy szydzili z tych, którzy nie pasowali do normy. Jego rodzice, choć kochający, nigdy nie zaakceptowaliby prawdy. Ojciec, emerytowany wojskowy, mówił o homoseksualizmie jako chorobie, a matka modliła się za grzeszników. Michał ukrywał się, pisał teksty o miłości, które były jego wyznaniem, ale zawsze w formie, która mogła być interpretowana jako heteroseksualna. Jakub stał się jego muzą. Pierwsza piosenka, którą napisał dla niego, Szept w ciemności, stała się hitem. Jakub śpiewał ją z pasją, a Michał czuł, że te słowa są mostem między nimi. Ale Jakub miał Annę, piękną aktorkę, z którą pokazywał się publicznie. To była fasada, Michał to wiedział, bo Jakub zwierzał mu się z wątpliwości, z presji menedżera, by utrzymywać wizerunek normalnego artysty. Lata mijały, a ich relacja pogłębiała się. Michał pisał coraz więcej tekstów, każdy z nich nasycony jego uczuciami. Twoje oczy w świcie, o spojrzeniu Jakuba o poranku, gdy pili kawę po nocnej sesji. Dotyk zapomniany o chwilach, gdy ich ręce się spotykały przypadkowo. Jakub odnosił sukcesy, albumy sprzedawały się w milionach, a Michał pozostawał w cieniu, jako anonimowy współpracownik. Ale to bolało. Widział, jak Jakub całuje Annę na galach, jak udaje szczęście. Michał zaczął kwestionować swoje wybory. Czy warto poświęcać życie dla miłości, która nigdy nie zostanie odwzajemniona?
Presja rodziny narastała, rodzice naciskali na ślub, na wnuki. Michał spotykał się z kobietami, by ich uspokoić, ale to tylko pogłębiało jego depresję. W końcu, po kolejnym koncercie, gdzie Jakub dedykował piosenkę Annie, Michał nie wytrzymał. Powiedział Jakubowi, że odchodzi, że nie może dłużej pisać. Jakub był zszokowany, błagał o wyjaśnienia, ale Michał milczał. To był początek końca. Michał wynajął małe mieszkanie na Pradze, z dala od centrum. Zaczął pracować jako nauczyciel literatury, próbując zapomnieć. Ale wspomnienia wracały. Pamiętał noc, gdy Jakub przyszedł pijany po imprezie, zwierzył się, że czuje pustkę w związku z Anną. Ty mnie rozumiesz, Michał. Tylko ty kropka. Te słowa paliły jak ogień. Michał prawie wyznał prawdę, ale stchórzył. Teraz, miesiące po odejściu, słyszał nowe piosenki Jakuba bez jego tekstów, puste, bez duszy. Jakub dzwonił, pisał, ale Michał ignorował. Wiedział, że musi dać mu przestrzeń, by zrozumiał. Ale czy Jakub kiedykolwiek to zrobi? W społeczeństwie, gdzie marsze równości spotykały się z kontrmanifestacjami, gdzie politycy mówili o strefach wolnych od L G B T, coming out był aktem odwagi. Michał czuł się samotny, ale wolny. Po raz pierwszy od lat spał spokojnie, bez ciężaru tajemnicy. Jednak los miał inne plany. Pewnego wieczoru, gdy Michał wracał z pracy, zobaczył Jakuba pod swoimi drzwiami. Twarz Jakuba była blada, oczy czerwone od płaczu. Dlaczego odszedłeś? Bez ciebie wszystko straciło sens. Michał wpuścił go do środka, serce biło mu jak szalone. Siedzieli w kuchni, przy herbacie, a Jakub mówił o swoim życiu. O presji, by być idealnym, o wątpliwościach co do swojej orientacji. Te piosenki. One były o nas, prawda? Michał skinął głową, łzy spływały po jego policzkach. To był moment prawdy, konfrontacja z rzeczywistością. Ale czy to wystarczy? Jakub wciąż miał Annę, karierę, rodzinę. Decyzja, którą musiał podjąć, mogła zniszczyć wszystko. Michał czuł, że to dopiero początek burzy. Jakub usiadł na kanapie, ręce drżały. Michał, ja. Ja nie wiem, co powiedzieć. Te teksty, one zawsze mnie poruszały, ale myślałem, że to o Annie, o kobietach. Teraz widzę, że to było o tobie. Kropka. Michał stał oparty o ścianę, próbując zachować spokój. To była chwila, na którą czekał latami, ale teraz bał się. Tak, Jakub. Każde słowo było dla ciebie. Ale ty wybierałeś Annę, wybierałeś fasadę. Jakub zakrył twarz dłońmi. Bo bałem się. Moja rodzina, fani, media. W Polsce gej to wciąż temat tabu.
Pamiętasz, co stało się z tym aktorem, który się ujawnił? Stracił wszystko. Michał kiwnął głową. Wiedział o tym zbyt dobrze. Jego własna rodzina, gdy raz zasugerował, że nie chce się żenić, oskarżyła go o egoizm. Musimy myśleć o przyszłości, mówili. Ale dla Michała przyszłość bez prawdy była więzieniem. Następne dni były pełne napięcia. Jakub nie odchodził, spędzał noce u Michała, rozmawiali do świtu. Jakub zwierzał się z dzieciństwa, ojciec, surowy biznesmen, oczekiwał syna macho. Nigdy nie pozwoliłbym sobie na słabość. Michał słuchał, a w jego głowie kłębiły się myśli. Czy to miłość, czy desperacja? Jakub zerwał z Anną, ale zrobił to dyskretnie, bez publicznego skandalu. Media spekulowały, ale Jakub milczał. Michał czuł ulgę, ale też strach. Co jeśli Jakub żałuje? Ich pocałunek, pierwszy, prawdziwy, był jak eksplozja. Ale potem przyszła rzeczywistość. Jakub musiał wrócić do studia, nagrać nowy album. Bez twoich tekstów to nie to samo, powiedział. Michał zgodził się pomóc, ale pod warunkiem, prawda musi wyjść na jaw. Jakub wahał się. Daj mi czas. Tymczasem presja rodziny Michała narastała. Matka dzwoniła codziennie, pytała o dziewczynę. Jesteś już po trzydziestce, Michał. Czas na stabilizację. On kłamał, mówił o pracy. Ale w głębi czuł winę. Czy zdradza ich wartości? Kościół, w którym się wychował, nauczał, że homoseksualizm to grzech. Michał chodził na mszę, modlił się o siłę, ale wątpliwości rosły. Spotkał się z przyjacielem z dzieciństwa, Tomkiem, który był otwarcie gejem. Tomek opowiedział o swojej walce, wyrzucenie z domu, dyskryminacja w pracy. Ale warto, Michał. Żyjesz autentycznie. To dało mu siłę. Ale dla Jakuba to było trudniejsze. Jako celebryta, każdy jego krok był obserwowany. Menedżer ostrzegał, ujawnienie się to koniec kariery. Jakub zaczął pić, unikał decyzji. Michał czuł, że ich relacja wisi na włosku. Pewnego dnia doszło do konfrontacji. Jakub przyszedł z kwiatami, ale Michał był zły. Nie możesz wiecznie się ukrywać. Albo jesteśmy razem naprawdę, albo to koniec. Jakub wybuchnął. Łatwo ci mówić. Ty nie masz milionów fanów, którzy cię czczą jako heteryka. Słowa raniły. Michał poczuł zdradę. Więc wybierasz karierę nad miłość? Jakub wyszedł, trzaskając drzwiami. Michał został sam, z bólem w piersi. Następnego dnia przeczytał w gazetach, Jakub wraca do Anny? Plotki o pojednaniu.
To było jak cios. Czy Jakub zdradził? Michał zadzwonił, ale Jakub nie odbierał. Czuł się oszukany, wykorzystany. Jego teksty stały się narzędziem fasady. Postanowił wyjechać do Gdańska, by odpocząć. Ale zanim to zrobił, napisał list do Jakuba, wyznanie wszystkiego, z żądaniem wyboru. W Gdańsku Michał spacerował po plaży, wiatr szumiał w uszach. Myślał o społeczeństwie, o tym, jak Polska zmienia się powoli. Marsze równości rosły, ale kontrmanifestacje też. Politycy mówili o ochronie rodziny tradycyjnej. Michał czuł się częścią walki, ale zmęczony. Dzwonił do rodziny, udając, że wszystko w porządku. Ale matka wyczuła. Coś cię gryzie, synu. Nie powiedział. Tymczasem Jakub szukał go. Wysłał wiadomość, przepraszam. Muszę pomyśleć. Michał nie odpisał. Wiedział, że to test. Czy Jakub wybierze miłość, ryzykując wszystko? Dni mijały w napięciu. Michał zaczął pisać nowe teksty, o stracie, o bólu. To było katharsis. Ale tęsknota rosła. W końcu Jakub przyjechał. Stał na plaży, wiatr rozwiewał jego włosy. Michał, nie mogę bez ciebie, kropka. Przytulił go mocno. Zerwałem z Anną na dobre. Powiedziałem menedżerowi prawdę. Michał był wstrząśnięty. A co z karierą? Jakub uśmiechnął się smutno. Jeśli fani odejdą, trudno. Ale ty jesteś ważniejszy. To był przełom. Wrócili do Warszawy razem, ale wiedzieli, że burza nadciąga. Rodzina Jakuba, konserwatywna, nie wiedziała. Michał bał się reakcji swojej. Ale w tej chwili czuli się wolni. Powrót do Warszawy przyniósł nowe wyzwania. Jakub zaczął planować coming out. Zrobię to w wywiadzie, szczerze. Michał wspierał go, ale drżał. Media już plotkowały o ich przyjaźni. Paparazzi czaili się pod domem. Michał czuł presję. Jego uczniowie w szkole szeptali, koledzy pytali. Jesteś gejem? Nie zaprzeczał, ale nie potwierdzał. W domu rodzice dzwonili coraz częściej. Ojciec mówił o polityce, ci tęczowi niszczą kraj. Michał milczał, ale bolało. Jakub spotkał się z rodziną. Matka płakała, jak możesz? Kościół potępia to. Ojciec milczał, ale wzrok mówił wszystko. Jakub wyszedł załamany. Oni mnie odrzucą. Michał pocieszał, jeśli cię kochają, zrozumieją. Ale wątpił.
Konflikt narastał. Menedżer Jakuba zrezygnował, mówiąc, nie chcę być częścią skandalu. Fani pisali nienawistne komentarze online. Zdrajca. Michał czytał to, czuł gniew. Dlaczego miłość musi być walką? Spotkali się z aktywistami L G B T, którzy doradzali. Bądźcie silni. Ale rzeczywistość była brutalna. Michał stracił pracę, dyrektor szkoły powiedział, rodzice skarżą się. To był cios. Za co? Za to, kim jestem? Jakub czuł winę. To przeze mnie kropka. Ale Michał zaprzeczył, to przez społeczeństwo. Zaczęli myśleć o wyjeździe do Berlina, gdzie byłoby łatwiej. Ale to oznaczało ucieczkę. Pewnej nocy doszło do zdrady. Jakub, pod presją, spotkał się z Anną. Tylko rozmowa, powiedział. Ale zdjęcia trafiły do prasy. Jakub i Anna razem. Michał zobaczył to rano. Serce pękło. Zdradziłeś mnie? Jakub błagał, to było nic, tylko pożegnanie. Ale Michał nie wierzył. Wybierasz łatwą drogę. Wyszedł, trzaskając drzwiami. Spacerował po ulicach Warszawy, łzy płynęły. Wspominał początki, marzenia. Czy warto? Wrócił do rodziców, do Krakowa. Matka przywitała go uściskiem. Co się dzieje? Opowiedział wszystko. Ojciec wybuchnął, jesteś chory. Idź do psychiatry. Matka płakała, dlaczego nas ranisz? Michał czuł się zniszczony. To była cena prawdy. Dni w Krakowie były torturą. Rodzice próbowali naprawić go, zaprowadzili do księdza. Modlitwa pomoże. Michał uciekł. Wrócił do Warszawy, ale Jakub zniknął. Dowiedział się, że Jakub wyjechał na trasę koncertową. Bez niego. Michał czuł pustkę. Zaczął pisać książkę o ich historii, anonimowo. To było ujście. Ale tęsknota rosła. Otrzymał list od Jakuba, przepraszam. Anna to błąd. Wracam. Michał wahał się. Czy zaufać? Spotkali się w parku. Jakub klęknął, kocham cię. Wyjawię wszystko. Michał wybaczył, ale z rezerwą. Musimy być ostrożni. Coming out Jakuba wstrząsnął mediami. Wywiad w telewizji, jestem gejem, kocham Michała. Tłum podzielił się, jedni wspierali, inni atakowali. Rodzina Jakuba zerwała kontakt. Michał dostał groźby. Ale stali razem. Michał napisał nową piosenkę, Prawda w cieniu.
Jakub śpiewał ją na koncercie, dedykując Michałowi. To był triumf, ale gorzki. Stracili przyjaciół, pracę. Społeczeństwo nie wybaczało łatwo. Michał kwestionował, czy to było warte? Jakub odpowiadał, tak, bo mam ciebie. Kropka. Ale wątpliwości pozostały. Po coming oucie życie stało się walką. Jakub stracił kontrakty, koncerty odwołano. Sponsorzy nie chcą kontrowersji. Michał pracował dorywczo, pisząc freelancowo. Ale ich miłość kwitła. Spędzali wieczory na rozmowach, planach. Może założymy fundację dla L G B T? Ale rzeczywistość uderzała. Atak na Marszu Równości, policja nie interweniowała. Michał został poturbowany. Dlaczego nienawidzą? Jakub pielęgnował go, bo boją się. Rodzina Michała powoli miękła. Matka zadzwoniła, tęsknię. Ojciec milczał. To był postęp. Ale mroczne chmury nadciągały. Były menedżer Jakuba ujawnił sekrety, oskarżając o manipulację. Media szalały, Jakub oszukał fanów. Jakub załamał się. Może powinniście wrócić do Anny, mówił. Michał walczył, nie poddawaj się. Ale Jakub zaczął unikać. Spotkał się z dawnymi przyjaciółmi, heterykami. Michał czuł zazdrość. Zdradzasz mnie myślami? Konflikt wybuchł. Potrzebuję przestrzeni. Jakub wyszedł. Michał został sam, z wątpliwościami. Czy ich miłość przetrwa? Michał spotkał się z Tomkiem. Walczcie, ale bądźcie szczerzy. To pomogło. Jakub wrócił, przepraszając. Boję się straty. Zbliżyli się znów. Ale rodzina Jakuba zażądała spotkania. Ojciec, wybierz my czy on. Kropka. Jakub odmówił, kocham go. Kropka. Zerwali kontakt. To bolało. Michał czuł winę, przeze mnie. Kropka. Jakub zaprzeczał. Zaczęli budować nowe życie. Michał wydał książkę pod pseudonimem. Stała się hitem, inspirując innych. Ale anonimowość nie trwała. Ujawniono autora. Skandal. Rodzice Michała dowiedzieli się. Matka, jesteśmy z ciebie dumni? Nie. Ale powoli akceptowali. Wysokie napięcie osiągnęło szczyt na koncercie Jakuba. Mała sala, lojalni fani. Śpiewał piosenkę Michała. Ale protestujący wtargnęli, rzucając jajkami. Chaos. Jakub został ranny. W szpitalu Michał trzymał jego rękę. To cena. Jakub, warto. Ale wątpliwości rosły.
Czy kontynuować? Michał pomyślał o ucieczce. Ale zostali. Walka o równość stała się ich misją. Spotkania z politykami, wywiady. Ale zmęczenie brało górę. Lata mijały, a ich relacja ewoluowała. Jakub wrócił na scenę z nowymi fanami, tymi, którzy akceptowali. Michał pisał otwarcie o miłości gejowskiej. Społeczeństwo zmieniało się powoli. Marsze rosły, prawa poprawiały. Ale blizny pozostały. Rodzina Jakuba nigdy nie wróciła. Michał pogodził się z rodzicami, odwiedzali, choć niezręcznie. Kochamy cię, synu. To było zwycięstwo. Ale Michał kwestionował wybory. Czy zdrada Jakuba z Anną była nieunikniona? Czy ich miłość była warta bólu? W końcu Michał zdecydował się na krok. Musimy porozmawiać. Jakub słuchał. Odpuszczam ci wolność. Jeśli chcesz odejść, zrozumiem. Jakub zapłakał. Nie chcę. Teraz wiem, kogo kocham, ciebie. Kropka. To był moment oświecenia. Bez presji, Jakub wybrał naprawdę. Ich miłość stała się silniejsza, autentyczna. Ale cena była wysoka, stracone lata, rany. Michał napisał ostatnią piosenkę, Gdy odpuściłem. Jakub śpiewał ją z duszą. Czy decyzja o ujawnieniu się była słuszna, mimo wszystkich strat?